Kair, 18 stycznia 1891 roku. Ruszyłem z Neapolu statkiem angielskim Ravenna w sam dzień Bożego Narodzenia, ale już pod wieczór. Statek ten nie zatrzymuje się nigdzie po drodze, aż dopiero na brzegach egipskich, skąd dalej dąży do Indii. Obwiał mnie też zaraz wiatr wielkich, egzotycznych podróży. Już na pokładzie takiego statku widzisz nieznane ci z europejskich wędrówek twarze i słyszysz nieznaną w Europie mowę. Załoga Rawenny składa się prawie wyłącznie z Hindusów. Kilkunastu angielskich oficerów, dwóch lub trzech tejże rasy majtków, zresztą same ciemne postacie w białych opończach, w zawojach, smukłe, chude, o nogach i rękach tak drobnych jak u naszych dzieci i o ruchach mających coś małpiego. Pogoda dobra, niebo błękitne, toń wygina się jak lśniąca blacha, ale nie załamuje się w fale. Naokół rozlegają się monotonne głosy Hindusów ciągnących liny. Statek potężnym rykiem daje znać, że godzina odjazdu wybiła i drży wewnętrznie. Podnoszą mostek, po którym wchodzi się na pokład. Łódki pełne wszelkiego rodzaju przekupniów stojące w dole oddalają się zwolna. Tu i ówdzie powiewa kilka chustek, statek odzywa się po raz drugi, wreszcie go ahead, ruszamy. Wolę to niż czekać. Neapol jest cudem świata, snem greckim, ale czekać jest źle, nawet w Neapolu. Zresztą chcieliśmy vedere Napoli e poi Egipt, więc nam się dłużyło. Szczególnie poprzedni dzień był ciężki, tym bardziej, że to była Wilia. Siedząc owego wieczora w hali hotelowej na Piazza Umberto, rozmyślałem o lesie zakopiańskim, jasno oświeconych oknach, o radosnych okrzykach dzieci na widok drzewka i myślałem sobie, że tego nie zastąpi ani Santa Lucia, ani przepyszny pióropusz Wezuwiusza, który od czasu do czasu przebłyskiwał czerwono na ciemnym niebie. Takie widzenia z odległości są jak mgły, przesłaniają światło i czynią człowiekowi dzień smutnym. A gdym tak siedział w owych mgłach, na domiar smutnych wrażeń wniesiono do hotelu umierającego człowieka. Niosło go czterech ludzi, on zaś głowę miał opadłą zupełnie na piersi, zamknięte oczy, ziemistą cerę i zwisłe ręce. Posępna ta grupa przesunęła się tuż koło mnie, po chwili zaś zbliżył się do mego krzesła zarządca hotelu i zapytał, czy panu wiadomo, kto jest ten chory? Nie, to jest wielki Schliemann. Biedny, wielki Schliemann. Odkopał Troję i Mykeny, zdobył sobie nieśmiertelność i umierał. Od tego czasu gazety już nawet tu, do Kairu, przyniosły wiadomość o jego śmierci. Oto z jakiego szeregu wrażeń składała się moja wigilia i oto dlaczego usłyszałem na drugi dzień z pewną radością go ahead. Zatoka była gładka, nie tak niemiłosiernie modra, jak bywa czasem Morze Śródziemne, ale raczej koloru niezapominajki, z odblaskami pereł, opalu, miedzi, dymnego srebra.
Blaski owe migocąc, łącząc się i rozbiegając, tworzyły jakby jakąś irytującą się sieć na wodzie, pełną drgań i zmian nagłych. Co było przepyszne, to delikatność i miękkość ogólnego tonu, niełatwa do zobaczenia na Morzu Śródziemnym, które w ogóle jest w tonie raczej twarde. Ale Zatoka Neapolitańska stanowi pod tym względem wyjątek. Rzekłbyś, że Grecy, którzy niegdyś obsiedli rojem te brzegi, przynieśli ze sobą morzu grecką, łagodną świetlistość archipelagu. Słońce stacza się zwolna na Iskię. Rawenna ani pyta, tylko bije śrubą na białą miazgę turkusy, perły, opale i pochylona cokolwiek na bok sunie jak rybitwa. Mijamy Sorrento, następnie przemykamy się między wyniosłością Campanelli i stromym wiszarem Capri i na pełnej roztoczy zasuwamy się zwolna w mrok nocny. Postanawiam czuwać, by zobaczyć wyspy Liparyjskie i wulkan Stromboli, który niespokojniejszy od Wezuwiusza oświeca jeszcze co noc jak olbrzymia latarnia ciemną pustosz morską. W tym celu po obiedzie wieczorem wychodzę na pokład. Wietrzno i chłodno. Okręt poczyna się wspinać na falach, ale czyni to z fantazją, bez trudu, jak delfin, który igra w morzu. Znać dobry statek. Ale do wysp liparyjskich jeszcze daleko, jeszcze ani śladu ognia w dali. Tymczasem chmury, które przez dzień ukrywały się na kształt smoków w szczelinach gór, teraz jakby korzystając z nocy i ciemności wypadają ze swoich dziennych komyszy i zaczynają pędzić po niebie. Co chwila przesłaniają księżyc i gwiazdy. Wiatr zgania je i rozgania jak pies owczarski stado. Coraz nowe ich zastępy podnoszą się za statkiem i zdają się go ścigać. Upływa jedna godzina i druga. W salonie na dole gasną światła, lampy elektryczne na pokładzie również. Zostaje tylko kilka kolorowych latarni. Ruch ludzi ustaje. Słychać jeno w równych odstępach czasu dzwon strażniczy, któremu z przodu statku odpowiadają Hindusi. Zresztą cisza. Cisza względna, bo maszyna nie śpi nigdy i swoim miarowym gda, gda, gda znaczy drogę i czas pracy. Naokół szumi też morze tym dziwnym, nocnym szumem, w którym odróżnisz jakby głosy i nawoływania ludzkie, jakby wielkie westchnienia, a czasem łkania. Jest w tym coś ogromnie smutnego, bo ponieważ z pojęciem nocy łączy się mimo woli w umyśle ludzkim pojęcie snu i spoczynku, więc ten nocny ruch, to szarpanie się fal wydaje się jakby męką i zarazem skargą żywiołu, któremu nigdy spocząć nie wolno.
Deszcz obfity spędził mnie z pokładu i nie pozwolił zobaczyć Stromboli. Ranek zastał nas już w cieśninie mesyńskiej. Dzień był blady i chłodny. Brzeg sycylijski przedstawia się szaro i smutnie, bo gdy słońca brak, wszystko jest smutne, a tej zimy nie ma za wiele słońca nawet w Egipcie. Jeden promień, a owa Sycylia zagrałaby od razu Bóg wie ilu barwami. Mgła zniża horyzont i przypłaszcza nawet góry, ale słońce nie wschodzi. Statek mknie bliżej sycylijskiego brzegu tak szybko, jakby się przekradał. I istotnie, niegdyś przekradano się ze strachem przez te wody, bo przecie tu była siedziba Scylli i Charybdy. Dziś się czasy zmieniły. Charybda nie wciąga już w siebie słonej wody, a Scylla straciła zapewne zęby ze starości i nie porywa marynarzy. Cieśnina nie należy już nawet do niebezpiecznych przesmyków morskich. Dla naszej Rawenny, która kilkanaście razy na rok przechodzi groźne zawsze Morze Czerwone i groźniejszy jeszcze Bab el Mandeb, to prawdziwa zabawka. Zresztą przed przybyciem do Neapolu Rawenna przeszła burzę, co się nazywa, i teraz nie robi sobie z byle czego wielkich rzeczy. Fala urwała szalupę. Pasażerowie wylatywali w czasie tej burzy z łóżek. Pewien młody Anglik potłukł się nawet porządnie, ale opowiadają o niej spokojnie, jak o jednym ze zwykłych epizodów podróży. Wszyscy jadą z Londynu, więc już przywykli do morza, nie choruje nikt. Większość dąży do Kalkuty, nie zrobili więc nawet jeszcze połowy drogi. Podróżni prócz nas i młodego Hindusa sami Anglicy. Jest kilka misek, między innymi jedna zasługująca na nazwę miseczki, bo i młoda i ładna. Ta przechadza się cały dzień po pokładzie, tłumiąc za pomocą parasolki swoje suknie, które niedyskretny wiatr żenie, jak mu się podoba. Młody Hindus siedzi, a raczej leży cały boży dzień na fotelu z nogami w górze, wykonywając i to z niechęcią tylko te ruchy, których wymaga zapalenie fajki. Schodzi także na dół, ilekroć dają jeść. Zresztą nie widziałem, żeby choć ręką ruszył. Jest to zapewne jakiś znakomity Hindus, może syn jakiego Radży, wracający z Oksfordu lub Cambridge. Jego złotawo-zielona cera i czarne jak aksamit oczy śliczne by się zapewne wydawały, gdyby nosił turban, ale w szarym pidżaku angielskim i w szarej o dwóch daszkach czapce na głowie młody Radża wygląda jak usmolony kapcan. Zresztą wydaje się nadzwyczaj sfatygowany podróżą, nauką lub życiem i zaledwie odpowiada Anglikom, którzy od czasu do czasu do niego zagadują. W ogóle brak na pokładzie charakterystycznych figur. Nawet kapitan ma minę nie wilka morskiego, ale dobrotliwą twarz angielskiego farmera. Widocznie jednak zna się na swoim rzemiośle i patrząc na niego nie wiem, dlaczego nabiera się wiary, że ten człowiek ani sam nie utonie nigdy, ani też ludzi nie potopi. Szary czas szaro usposabia i na twarzach znać trochę nudy.
Jakieś kilkomiesięczne baby stanowi great attraction i trzeba mu przyznać, że robi co może, by zwrócić na siebie powszechną uwagę. Wrzeszczy bowiem od rana do wieczora w niebogłosy, a po nocach spać nam nie daje. Młody doktor, podobny do lorda Byrona i równie piękny, zajmuje się bardzo troskliwie baby, a nie mniej i jego matką, niepodobną wprawdzie do lorda Byrona, ale także bardzo przystojną. Pogoda zmienna. Od czasu do czasu deszcz przetrzepuje przechadzających się po pokładzie, tak niespodzianie, jakby im chciał zrobić na złość, a sobie na uciechę. Ogół podróżnych wolałby zapewne albo zupełną pogodę, albo jakąś uczciwą burzę, byłaby przynajmniej rozrywka. Jakoż trzeciego dnia zdaje się, iż stanie się zadość temu ostatniemu życzeniu. Od rana poczynamy się mocno huśtać. W południe chwiejba powiększa się, a z nią razem przychodzi nieodłączny zawrót głowy i apatia. Morze przybiera barwę ciemną i ciemnieje coraz bardziej. Na tym zaś posępnym tle widać, jak okiem sięgnąć białe runa fal, piętrzących się coraz wyżej. Statek poczyna pracować, wspina się, zanurza dziobem w odmęt, to znowu siada w wydrążeniach fal, przechyla się z boku na bok i skrzypi. Czuby bałwanów przelewają się przez pokład. Jesteśmy na wysokości zachodniego cypla Kandii. Wieczór nie przynosi folgi, noc również, a na drugi dzień jest jeszcze gorzej. Nie przeszkadza to nabożeństwu, bo niedziela, ale do obiadu zamiast osób 40 siada ledwie 15. Szklanki, kieliszki i talerze są w ramach. Mijamy teraz wschodni cypel Kandii. Statek wije się i przewraca zupełnie jak chory człowiek. Ma się wrażenie, że cierpi na boleści brzucha i że sam nie wie, co z nimi zrobić. Tak upłynął dzień trzeci i czwarty. Piątego zupełna zmiana. Budzi nas promień słońca. Wychodzimy na pokład, niebo pogodne, ale blade, morze blade i spokojne. Jakaś nieopisana słodycz napełnia powietrze. Wiatru nie ma, cisza zupełna i czuć tchnienie wiosny. Mgła zbiega się na krańcach widnokręgu, jakby w jakieś fantastyczne, nikłe budynki, które załamują się łagodnie i opadają w morze. Wśród tej ciszy i słodyczy statek idzie naprzód spokojnym ruchem, a za nim ciągną całe stada mew, których nie było dni poprzednich. Nagle rozlegają się głosy. Look here, look here! I kilkanaście rąk wyciąga się, ukazując na burtę łodzi. Patrzę i spostrzegam małą, szarą ptaszynę, podobną zupełnie do skowronka, siedzącą na linie tuż koło burty i spoglądającą z wielką ufnością na ludzi swymi małymi, jak czarne paciorki, oczkami. Jest w tym coś doprawdy wzruszającego, bo taki ptaszek to istny zwiastun ziemi, to znak, że podróż ukończona. Wkrótce nadlatuje ich cała gromadka. Jedne siadają, gdzie który może, inne lecą nad okrętem lotem, który wydaje się bardzo powolny, dlatego że i sami jesteśmy w ruchu.
Słońce podnosi się coraz wyżej i z każdą chwilą czyni się cieplej. To przecie już egipskie słońce nam przyświeca. A jaka wiosna! Jak się oddycha łatwo i szeroko. Morze i powietrze pełne są teraz blasków. W tych blaskach poczyna coś majaczyć, wynurzać się, bielić, świecić, rysować coraz wyraźniej. Co tam widać? Pytam stojącego obok oficera. Damietta, odpowiada Anglik. Lecimy do kabinek po szkła. Przez szkła widać nie tylko budynki Damietty, ale palmy i żółte, świecące mocno w słońcu piaski. Aleksandrię i Rosettę minęliśmy na taką odległość, że ich wcale nie było widać. Zatrzymamy się dopiero w Port Said, skąd po kilkugodzinnym postoju udamy się przez kanał do Izmailii. Tymczasem z dziwnym wrażeniem spoglądałem na ów świetlisty rąbek ziemi, który wciąż był na granicy naszego wzroku. Po raz pierwszy w życiu miałem zobaczyć Egipt i Afrykę. Doki, latarnie, magazyny i zbiór zwykłych, mniej więcej obdrapanych kamienic pomalowanych na żółto i wzniesionych na żółtym piasku ławicy. Oto Port Said. Jeszcze statek nie stanął, jeszcze stoimy na pokładzie z lornetkami w ręku, a już widzimy, że miasto nie ma w sobie nic godnego uwagi. Tu i ówdzie wznosi się wieżyczka kościelna, tu i ówdzie błyszczy w słońcu wysmukły minarecik, jak świeca zapalona nad miastem, ale wszystko to nowe, wczorajsze, pozbawione cech i charakteru wschodu. Bo też miasto powstało dopiero przy budowie kanału. Przedtem była to piaszczysta zaspa, bezwodna ziemia mew, czapli, czerwonaków i pelikanów, które żyły tu w niezmąconym pokoju, bo nawet łodzie rybackie nie zawijały do jałowej ławicy. Gdy zaczęto kopać kanał, miasto urosło nagle jak grzyb, a ptasie sejmy musiały sobie szukać innych zasp, co zresztą nie przyszło im trudno, jest ich tu bowiem cały labirynt. Dawne peluzjackie ramię Nilu jest nimi zupełnie zatkane. Wszędzie, gdzie okiem rzucić, widać owe ławy, zaspy, długie rzuty piaszczyste, mniejsze nasypy, progi i groble sztuczne, które wzniosła lub ustaliła ręka ludzka. Wszystko to poprzedzielane krętymi wstęgami wody, poplątanymi tak, że w owym chaosie świeżo przybyły podróżnik nie wie, gdzie kończy się morze, gdzie poczynają się wody jeziora Menzalech, co należy do Afryki, co do Azji. Bo też naprawdę żadna z tych ławic, a więc i ławica, na której wznosi się Port Said, nie należy ani do Afryki, ani do Azji, tylko do morza. Na całej szerokości delty Nil przez wszystkie ramiona i przez wszystkie kanały wrzuca w morze czarny muł, naniesiony z wnętrza Afryki, a ono, jakby rozgniewane za to, że rzeka mąci jego przeźrocze, bije w nią piaskiem i zatyka jej ujścia. Stąd wjazd do wszystkich portów egipskich jest trudny i nawet do Aleksandrii większy statek nie może wejść bez pilota.
Ale wracając do Port Said, co stanowi prawdziwy wdzięk tej miejscowości, to ogromna przestrzeń wód i nieba w stosunku do szczupłej rozległości ziemi, na której stanęło miasto. Skutkiem tego wydaje się ono drobną, świetlistą plamką zagubioną wśród dwóch niezmiernych błękitów. I rzekłbyś, istnieje po to tylko, by promienie słoneczne miały się na czym zebrać i co rozświecić. Błyszczy też jak bryłka jasnego złota, aż oczy mrużą się pod nadmiarem blasku.